Witajcie w dzisiejszym odcinku sprawdzimy trzy mity w Fortnite. Mit pierwszy: czy pod kurzącymi kominami znajduje się bunkier? Jestem już przy czwórce, aby to sprawdzić. Niszczymy podłogę pod schodami. I widzimy, że faktycznie jest tu bunkier. Za ścianą możemy usłyszeć dziwne dźwięki i zobaczyć jakiś tajemniczy obiekt. Mit drugi. Czy jesteśmy w stanie odbić się do punktu zerowego? Jednakże warto zbudować kilka schodków na środku. Dzięki temu będziemy mieli pewność, że się uda. Na koniec sprawdzimy, czy nadal można chować się na siorbanych. Jeśli to oglądasz, napisz mit, który mam sprawdzić, lub odznacz mnie pod nim.